Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Territorial.io. Dzisiaj zagramy sobie na mapie Mountains. Będzie to gra Free for All. 22 osoby aktualnie w lobby. My się znajdujemy tutaj na północnym zachodzie mapy. Fajnie, jakby nam tutaj nikt z tyłu nie stanął, to byśmy już mieli bardzo dużo terenu dla siebie. I oczywiście nikt tam się nie znalazł na szczęście. Tutaj oczywiście sojusz z nim, atakuj tego. To jest jakiś nowy, bo widzę, że nie zmienił sobie imienia. Teraz w ogóle ciekawie to działa z tym zmienianiem imienia, bo żeby zmienić imię, można zrobić to tylko raz na dane konto przez jeden dzień. W momencie, jeśli z kolei nie gramy zbyt długo, nie mamy punktów, to konto nam się usuwa. Więc takie historyczne, powiedzmy sobie, punktacje jeszcze mamy do tego. No proszę wysłać mi tutaj ładnie. Super. Tutaj tego oczywiście będziemy starać się oddzielić od naszego rogu standardowo, bo to nasz róg jest, oczywiście. Tak jest. Lecimy sobie w dół. Wycinamy tu ładnie wszystko, elegancko, już jest wycięte, więc mamy nasz róg odizolowany. I będziemy sobie teraz dążyć do tego, żeby tutaj gasić wszystko w tym rogu, tak? Tutaj kolega płynie do mnie, więc postaramy się go pozbyć jak najszybciej to będzie możliwe, bo nie potrzebujemy tak dużo tutaj sąsiadów. Definitywnie nie. Damy ci sojusz, powiem ci, ale oczywiście będziemy sobie ciebie tam usuwać później. To na pewno. Super. Mamy tutaj dojechany róg. I teraz możemy się zająć naszymi przyjaciółmi tutaj w rogu, botami. Dokładnie. Polecimy sobie w tą stronę delikatniej. Tu widzę, że ten płynie, nie wiem po co. Zabierzemy mu tą wyspę oczywiście, żeby tutaj się nie mógł osiedlić, bo to nam nie będzie potrzebne do niczego. No wyślij. Dobrze wysyłasz, bardzo ładnie. Tu już sobie przejmiemy wszystko ładnie. Gdzie jest korona? O, ja mam koronę, proszę bardzo. Nikt się nie spodziewał, że będę miał tutaj koronę, więc sympatycznie poczekamy sobie. 954 jest na drugim miejscu. Kto to jest 954? Ty jesteś 954. Ok. To będę miał to na uwadze oczywiście. Ciebie sobie stąd usuniemy naturalnie, bo ciebie tu nie potrzebujemy. Tutaj widzę bardzo ładne miejsca, które można by było, prawda, przejąć. Wydaje mi się, że możemy tutaj strzelić tego przyjaciela i tutaj sobie to 864 przejąć bardzo ładnie. Dokładnie. Będziemy starali się tutaj przelecieć przez tą dziurę. Udało się przelecieć. Z tym mamy sojusz. I tego sobie tutaj całego ładnie, dobra, starczy. Niech nas odetnie tutaj w tym miejscu, dokładnie. I teraz sobie zjemy 864. I teraz sobie czekamy, bo mamy o wiele za mało jednostek w stosunku do tego, ile mamy terenu. Tutaj NOP ma 10 tysięcy, 10 milionów. Z kolei jest sporo, sporo mniejszy od nas. 50 tysięcy pikseli mniejszy aż. Zaraz 60, także ciekawie się dzieje, ciekawie. Bardzo fajna lokalizacja, spoko, że tu się bili. My na tym skorzystaliśmy, nikt inny na szczęście. I będziemy dążyli oczywiście do tego, żeby tutaj tego noba skasować, prawda? Dobra, mamy czerwony interest rate, możemy już lecieć sobie w tą stronę naturalnie. Dokładnie. Będziemy się starali tutaj go zjeść. Tu widzę 954 atakuje Nopa. To nie jest dobre rozwiązanie, bo akurat powinien być z nim w sojuszu. Więc pociśniemy sobie tutaj delikatnie. Dokładnie. Będzie nas tam próbował zniszczyć, ale oczywiście odbijemy sobie ten cały teren ładnie, szybciutko. Mamy tyle samo jednostek co 954. On nas będzie próbował zaatakować. Pokażemy mu, że to jest bardzo duży błąd, który robi. Atakuj tego przyjaciela, ja go też zaatakuję. Nie, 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 nie będziesz mnie atakował, sympatyczny kolego. Nie będziesz mnie atakował. Ty i ty atakuj tego. Nie wiem, czemu nie chcą go atakować. To jest pewien problem, prawda? O, ładnie. Ten go atakuje, więc mi pomógł. Jeśli będzie chciał sojusz na sam koniec, to oczywiście mu ten sojusz dam. A na chwilę obecną dam temu sojusz. O, ładnie, ładnie, ładnie go pyknął. Uuu, bardzo ładnie go pyknął. Nie chciał sojuszu, więc spoko. Jakoś to przeżyjemy. Teraz możemy poczekać. Tutaj go zaatakujemy. Z EU oczywiście sojusz na sam koniec będzie, bo widzę, że mi bardzo pomógł.
Jeśli, mam nadzieję, się doczeka tego sojuszu, bo tutaj ten go full sendnął z kolei. Ale może się uda. Udało się uratować kolegę. Udało się. Więc bardzo sympatycznie. Ty nam nie pomogłeś w zasadzie w niczym, więc cię skasujemy tutaj naturalnie, żeby nasz przyjaciel miał drugie miejsce. Dobijemy go do końca oczywiście. Ty, o Jezus Maria, ten w górach się zaszył. No dobra, niech się zaszywa. Tutaj oczywiście pokażemy mu, że głosujemy na sojusz. Damy mu serducho i serducho na sam koniec. I lecimy z głosowaniem. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, zachęcam do subskrybowania, lajkowania i do zobaczenia moich pozostałych filmów, pozostałych serii, aktualnie Ghostmaster na kanale, więc mam nadzieję, że Wam się także spodoba. Do następnego. Hej!